Siemano wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać chałturkę na życzenie, czyli jak zrobić tanio i dobrze, tak jak klient chce, tak żeby to było tanio i dobrze. Tak więc podnosimy sobie teraz furę, żeby wygodnie się pracowało i zaczynamy przygodę z tym właśnie chrupkiem. Tak więc, tak jak widzicie, samochód jest podniesiony, tak aby było wygodnie pracować. Jest kobyłka, więc w zupełności wystarczy, zawsze można podnieść wyżej. Przechodzimy do zdjęcia koła. Z pomocą przychodzi nam sprzęcik. Pierwsza liga. I naszym oczom ukazuje się wnętrze tego oto pojazdu. Dziesiątka i odkręcamy. Bardzo często jest to właśnie klucz dziesiątka do tych spinek, które są też nakrętkami. Chwila prawdy. O kurde. A jak dostałem. Tak więc, moi drodzy, tak się prezentuje nasz samochód. Nie jest źle, ale super też nie jest. Jest dzisiaj bardzo ciepło, dlatego za chwilę to wyschnie i jak to wyschnie, przejdziemy do czyszczenia tutaj okolic tej korozji, dlatego że trzeba się dowiedzieć, w których miejscach, na przykład tutaj, w którym miejscu się ta rdza kończy. Bo jeżeli na przykład ona się kończy dosłownie tutaj, gdzie się urwała, to mamy jeszcze pole manewru, aby w jakiś sposób, ja na przykład wiem jaki, może mi się to uda, może nie, zobaczymy. Film zweryfikuje, ponieważ zobaczymy, czy w ogóle uda mi się to naprawić.
A raczej może nie naprawić, tylko spełnić oczekiwania klienta, bo z naprawą to może nie mieć zbyt wiele wspólnego, ale na pewno z oczekiwaniami klienta dużo więcej. Dlatego postaram się to oszlifować, sprawdzić, w których miejscach jest jeszcze w miarę zdrowa blacha i będę bawił się z dorobieniem reparaturki, a w jaki sposób ją zamocuję, zobaczycie na filmie. Widzicie, mamy dorobiony rancik. Bardzo ładnie wygląda, jakby był przyspawany. Jest przyspawany na nity, mamy wycięty nawet otwór na spinkę. <laughs> Jest fajnie, spineczka tutaj bez problemu wejdzie. Teraz walczymy, żeby dorobić tą płaszczyznę. Niestety jako jeden kawałek mi się to nie udało, dlatego że nie było opcji włożenia za ten rant, bo tutaj z tej strony też wszystko mi przeszkadzało. Dlatego zrobiłem to, a przynajmniej próbuję to zrobić w dwóch kawałkach i powinno to dać radę. Poza tym też będzie trochę sztywniejsze, bo będzie się, no wiadomo, nie będzie, nie, <laughs> podnoszenie progu za to nie, ale do podnoszenia progu jest tutaj elemencik i powinno działać. Teraz pracuję sobie nad tym. No wiadomo, później to szpachla i po robocie. Klej jest zaaplikowany. Pod klejem jest blacha, która została przyciągnięta na nity pomiędzy warstwą blachy, która została tutaj wstawiona, a blachą, która jest. Został nałożony też klej do poszyć i to zostało właśnie w taki sposób zrobione, że zostało to na nity ściśnięte I zobaczymy, czy te nity zostaną, czy nie. Raczej obstawiam, że zostaną, ponieważ to dodatkowe wzmocnienie jest, ich nie będzie tutaj widać, bo i tak będzie to jeszcze konserwowane. Oczywiście po wyschnięciu będzie to wyszlifowane na równo. I mamy tutaj taką właśnie reparaturkę z blachy i z kleju. Moim zdaniem jest to o wiele trwalsze niż mata i żywica. Zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Wydaje mi się, że będzie to fajnie wyglądać. Na pewno będzie się odróżniać, ale myślę, że nieznacznie. Nie ma co tutaj się, że tak powiem, za bardzo angażować, ponieważ sam właściciel chciał to w taki sposób zrobić i mi nic do tego jest. W sytuacji tak się nam rysuje. Zostało tutaj jeszcze tak naprawdę przyszpachlować, ale już nie szpachlówką z włóknem, tylko tą zwykłą, taką wykończeniową. Porobiły się takie po prostu dołki. Bardzo możliwe, że one się porobiły dlatego, że bardzo szybko wyschło, bo jest ciepło. Tak jak widzimy, próg w podkładzie. Wszelkie te nierówności, które widać jeszcze, zostaną przysłonięte niewielką ilością baranka, ponieważ tutaj oryginalnie takowy baranek jest, tylko jest on na takiej zasadzie, że jest bardziej gładki, ale struktura dalej jest. Tutaj też zostały odpryski zeszlifowane i zapodkładowane. Później to wycieniujemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, taka chałtura typowa. No ale cóż, wygląda całkiem nieźle. <laughs> Tak więc zapraszam do oglądania efektu końcowego. Jak widzicie, zrobiłem sobie tutaj taki wałek z pianki. On ma pełnić taką funkcję, żeby lakier bezbarwny, który podleci pod niego, nie robił ostrego odcięcia, tylko takie łatwe do zmatowienia później przejście. Więc tutaj mamy taki wałek. Jak ościeżnicę robię, to często go stosuję. I on jest tutaj wpasowany w takim mało widocznym rancie, więc jest fajnie, że tutaj była taka opcja. I teraz tak, tutaj już nic nie oklejam, dlatego że mam zaklejone tutaj na drzwiach. Po zamknięciu te wszystkie elementy do siebie dotykają, więc tam nic się nie powinno złego wydarzyć.
Moi drodzy, finalnie wygląda to w taki sposób. Delikatnie się wyróżnia strukturą konserwacji, aczkolwiek uważam, że wyszło i tak bardzo dobrze, ponieważ kształt progu został zachowany od tej strony i od spodu tak samo. Tak więc uważam, że jest dobrze. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdro.